Amerykański dolar podrożał w ciągu zaledwie półtorej miesiąca o prawie dziesięć procent. Jeszcze pod koniec września za jednego dolara trzeba było płacić trzy osiemdziesiąt złotego, a kilka dni temu chodził nawet po cztery złote i dziesięć groszy. No to jest imponujący rajd i w świecie walut naprawdę rzadko spotykany. No ostatnio tak dynamicznie i szybko dolar umacniał się wobec złotego w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no ale wtedy sporo była w tym zasługa silnego zaskoczenia mocną obniżką stóp procentowych w Polsce. A teraz? Przecież sam na koniec trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego mówiłem, że to koniec umocnienia złotego i przed nami okres przedwyborczej zmienności walutowej. Ja tą zmienność szacowałem co prawda na pięć procent, maksymalnie, podając wtedy pułap graniczny umocnienia dolara do poziomu trzy dziewięćdziesiąt pięć, a ta zmienność dojechała na razie do dziesięć procent. No czy więc jestem dziś gotowy zmienić tą swoją prognozę? W końcu do końca kwartału zostało nam jeszcze prawie półtorej miesiąca. Co dalej będzie z tym dolarem i czy to ostatnie umocnienie dolara jest trwałe? No jeśli chcesz wiedzieć, co może zadziać się na rynku walutowym, to dokładnie o tym będzie ten odcinek. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, to jest kanał Merytorycznie o Finansach. Znajdziesz tu masę informacji, danych, analiz ważnych dla każdego, kto tylko interesuje się gospodarką, giełdą, finansami czy inwestowaniem. I tu zajawiam, że każdy powinien się tym interesować. A jeszcze więcej informacji, których czasem nawet nie ma na YouTubie, znajdziesz na portalu D N A rynków kropka p l i we wszystkich naszych social mediach, o tutaj, które teraz wyjechały. Dodam jeszcze tylko, że partnerem tego materiału jest Walutomat, największa platforma wymiany walut w Polsce, która dla wszystkich Was oglądających przygotowała naprawdę fajną promocję, dzięki której można oszczędzić na prowizji od wymiany aż pięćdziesiąt procent, czyli dwa razy taniej sobie wymienicie pieniądze tylko dlatego, że oglądacie ten odcinek, ale więcej o tym powiem na samym końcu. Zacznijmy od tego, że to nie tak, że złoty się osłabił, to dolar się umocnił. Tak, tak, efekt jest taki sam i chodzi o to samo, ale mam na myśli to, że zmiana kursu dolara do złotego z trzy osiemdziesiąt na cztery dziesięć nie jest efektem indywidualnej słabości złotego, ale ogólnoświatowego umocnienia dolara. To znaczy, że na zmianę kursu nie wpłynęły wprost czynniki lokalne, ale czynniki globalne. W zasadzie jeden czynnik globalny, bo cały ruch zintensyfikował się po tym, jak rosło napięcie powiązane z potencjalną wygraną Donalda Trumpa i potem już po samym jego faktycznym zwycięstwie. Dolar umocnił się koszykowo, czyli do praktycznie każdej waluty. Do euro umocnienie o prawie pięć procent, do czeskiej korony też około dziesięć procent, do węgierskiego forinta też około dziesięć procent. W zbiorczym i zagregowanym formacie widać to najlepiej patrząc na całościowy indeks dolara, który zbiera jego zachowanie do całego koszyka przeróżnych głównych walut. Ten sam indeks od końca września do połowy listopada potrafił wzrosnąć o siedem procent, więc w tym kontekście osłabienie złotego No, nie powinno dziwić i nie wynika z żadnego czynnika lokalnego. Jeśli więc chcesz sobie pokrzyczeć, że to albo przez Tuska, albo przez Kaczyńskiego, albo przez Glapińskiego, to nie. Przez nikogo. Dlaczego cały indeks dolara więc tak bardzo się umocnił? No w największym stopniu to jest pokłosie następującej logiki. I teraz idziemy krok po kroku. Donald Trump zostaje prezydentem, więc ma wprowadzić wielkie cła na Chiny i cały świat. Te wielkie cła mają podnieść ceny importowe do Stanów Zjednoczonych, a wzrost tych cen ma spowodować odbicie inflacji, a odbicie inflacji ma spowodować zahamowanie obniżek stóp procentowych przez Fed, a dodatkowo te cła mają uderzyć w inne gospodarki poza Stanami Zjednoczonymi, które najpewniej wtedy będą zmuszone do obniżek stóp u siebie, żeby podkręcić wzrost gospodarczy. Efekt jest taki w tym ciągu, że w średnim terminie mamy stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, które spadają mniej niż miały, a gdzie indziej spadają bardziej niż miały. Taki rozjazd w tych stopach procentowych no naturalnie generuje napływ kapitału do dolara, który jest wtedy relatywnie lepiej oprocentowany. Ten mechanizm, co wpływa na kursy walut, tłumaczyłem zresztą w tym materiale o tutaj. No i już. To dokładnie dlatego rynek zaczął robić tak zwany front running tego scenariusza, czyli przewidywanie go wcześniej i szybko podbił globalną wartość dolara o niemal dziesięć procent, no co jak na rynek walutowy jest naprawdę, naprawdę imponującą zmiennością. Swoją drogą rozgrywanie tego scenariusza widoczne jest też w przypadku obligacji skarbowych Stanów Zjednoczonych, których rentowności mocno podskoczyły, no bo przecież skoro Fed będzie mniej obniżał stopy, to te zatrzymają się na wyższym poziomie, oraz w przypadku tak zwanego Fed Futures, czyli rynkowej wyceny tego, gdzie będą stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych za x miesięcy od dzisiaj. Jeszcze we wrześniu rynek obstawiał zjazd stóp procentowych w Stanach do nawet trzech procent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a dziś obstawia już poziom trzy przecinek siedemdziesiąt pięć procent jako takie minimum. No okej. Czyli wiemy, że to nie tyle złoty się osłabił, co globalnie dolar się umocnił i wiemy, dlaczego tak się stało. To teraz pozostaje nam odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to jest zmiana trwała i stabilna oraz co może sprawić, że się pogłębi albo że się odwróci. Czynnik wyborczy był przeze mnie rozważany w omawianiu prognozy walutowej na cały czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego. To właśnie przez niego komunikowałem tą możliwą podwyższoną zmienność. Fakt, przy obstawiałem ją na maksymalnie pięć procent, a sięgnęła tych dziesięć procent. Tylko że rynek lubi przesadzić. I to lubi przesadzić w każdą stronę. W całej narracji i historii stojącej za tym umocnieniem się dolara, którą sobie przeszliśmy, jest masa może. Trump może nałożyć cła, nie musi. Cła mogą spowodować istotny wzrost cen, nie muszą. To może spowodować wzrost inflacji, wcale nie musi, bo są też inne kanały, którymi inflacja może być dalej obniżana i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem, jak już wspominałem w osobnym nagraniu o tym, jakie są główne postulaty polityki gospodarczej Trumpa, cała administracja nowego prezydenta no, nie chce silnego dolara. Mało tego, oni najchętniej to by doprowadzili do jego minimalnej dewaluacji, żeby pobudzić swój eksport i podgryźć tym samym trochę Chińczyków. Zbyt silny dolar nie jest też bardzo na rękę największym amerykańskim firmom, które niemal połowę swoich przychodów osiągają poza Stanami Zjednoczonymi, a więc w obcych walutach. Silny dolar oznacza dla nich to tylko to, że będą w swoich usługach, na swoich usługach mniej zarabiać. Innymi słowy, rynek wycenia dziś coś, co kompletnie nie jest na rękę nowej administracji, która to od stycznia ma przejąć stery w Stanach Zjednoczonych. Wystarczy, że Trump zdecyduje o nałożeniu ceł, ale na przykład niższych, albo na wybrane towary, albo tylko pod pewnymi warunkami. I cała ta narracja, którą sobie przeszliśmy, sypie się jak domek z kart. Wystarczy też, chociaż tutaj wystarczy powinno być raczej w cudzysłowie, że dojdzie do faktycznego zawieszenia broni na wojnie Rosji z Ukrainą. To również byłby bardzo silny katalizator dla zagranicznego kapitału do powrotu na rynki wschodzące, co naturalnie osłabiłoby znowu kurs dolara. Również sezonowo dolar ma tendencję do silnego umacniania się na początku ostatniego kwartału, czyli tego, co już za nami, a następnie do silnego spadku w drugiej połowie ostatniego kwartału. Sezonowy spadek dla dolara, zgodnie z tym prostym schematem, który akurat teraz niektórzy pewnie widzą na ekranie, powinien zaczynać się w zasadzie jakoś zaraz, albo nawet w tej chwili. Podobnie sezonowa sytuacja wygląda dla kursu euro. Tutaj również sezonowe umocnienie najczęściej zaczyna się w drugiej połowie kwartału i powinno zaczynać się jakoś zaraz, albo nawet w tej chwili. Taki układ naturalnie wzmacnia sezonowo cały kurs euro do dolara, a będę to powtarzać jak mantrę przy okazji każdego walutowego odcinka. Polski inwestor musi wbić sobie do głowy, że kurs złotego jest mocno uzależniony od tego, jak kształtuje się kurs euro do dolara i to jeden z najważniejszych czynników, który będzie kształtować i który kształtuje w ogóle zachowanie się złotego. Zależność walutową całej polskiej gospodarki można by opisać jako taka ogromna pozycja długa, pozycja long na parze euro do dolara. W efekcie kurs złotego zachowuje się w stosunku do dolara bardzo podobnie do tego, jak zachowuje się euro, a różnice nie dotyczą kierunku, ale co najwyżej siły osłabienia albo siły umocnienia. Jeśli kurs euro-dolar wzrasta o x procent, to i złoty umacnia się do dolara o dwa x procent na przykład. Oczywiście upraszczając tą matematykę, to nie musi być razy dwa. Zresztą euro-dolar to jest najczęściej handlowana para walutowa na świecie i ma wpływ w zasadzie na wszystko. To nie tak, że polski złoty jest tutaj jakimś magicznym wyjątkiem. I warto też zwrócić uwagę na to, że euro co do zasady miało od lat tendencję do osłabiania się świeżo po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych i to niezależnie od tego, czy wygrywał je demokrata, czy wygrywał je republikanin. Obecną siłę dolara i słabość pozostałych walut w dużym stopniu ja więc przypisuję po prostu takiemu rynkowemu przereagowaniu i trochę budowaniu jakiegoś napięcia, które zawsze jest związane z jakimś nowym prezydentem Stanów Zjednoczonych, kimkolwiek by on nie był. Podobne miało zresztą też miejsce w dwa tysiące szesnastym roku, gdy Trump po raz pierwszy obejmował swój urząd. Dynamiczna wyprzedaż euro w pierwszym okresie, która ostatecznie kończyła się już po miesiącu od wyboru Trumpa nawet umocnieniem euro. No czy teraz będzie tak samo? Zobaczymy, ale chcę przestrzec Was, że reakcje rynkowe nie są zero-jedynkowe i najczęściej są przesadzone, w którąkolwiek stronę by nie szły. Dolar uwzględnił w swojej wycenie bardzo szybko i bardzo wiele wydarzeń, które jeszcze nie miały miejsca i wcale nie jest powiedziane, że będą miały miejsce. Dlatego też ja podtrzymuję na razie swoją bazową predykcję i tak jak w nagraniu o prognozach dla walut na czwarty kwartał mówiłem, że
Jeśli ktoś planuje kupować dolary po obecnych cenach około trzy osiemdziesiąt, trzy osiemdziesiąt pięć, to nie ma w tym według mnie już teraz nic strasznego.
Tak kompletnie nie powtórzyłbym tego zdania przy dolarze za cztery złote i dziesięć groszy. Podtrzymuję więc też swoją prognozę, że w najbliższym czasie
czeka nas jednak stabilizacja walutowa,
ale jestem ciekaw, co wy o tym myślicie i czy jednak z powrotem widzicie w swoich głowach dolara po pięć złotych, jak to miało miejsce przez chwilę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Tak czy inaczej, do kupowania jakiejkolwiek waluty, e, albo akcji notowanej w obcej walucie można albo iść sobie pieszo do kantoru i ostro przepłacić za wymianę pieniędzy, albo dać przewalutować sobie gotówkę u brokera, no i może nie ostro, ale też przepłacić, albo skorzystać z Walutomatu, czyli partnera tego odcinka. Tutaj na pewno nie przepłacisz, a nawet możesz załapać się na specjalną promocję dla oglądających właśnie ten materiał. Standardowa prowizja wymiany w Walutomacie to zero przecinek dwa procent wartości tej wymiany, a korzystając z linka do założenia konta z opisu tego nagrania albo z przypiętego komentarza, można ją dodatkowo obniżyć o połowę. Tak, tak, o połowę. Do tego cały Walutomat jest dostępny dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. No więc jeśli nie lubicie przepłacać na wymianie walut, bo ten, to ten sam dolar, więc w sumie po co przepłacać, ja nie lubię, no to wystarczy kliknąć i założyć konto. A jeśli całość odcinka wam się podobała, to też nie zapomnijcie zostawić suba i lajka pod tym filmem. Jest nas już ponad pięćdziesiąt tysięcy tych najbardziej świadomych inwestorów w Polsce i jestem przekonany, że może być co najmniej dwa razy tyle. Tymczasem w tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.